Witajcie, z tej strony Miken. Moi drodzy, stworzyłem poradnik krótki pod tytułem Elsword w pigułce z tego powodu, by pomóc tym nowym graczom, którzy dopiero zaczynają przygodę z Elswordem, w ogarnięciu naszego nowego interfejsu gry, jakże i tych podstawowych rzeczy, które pomagają w rozwijaniu naszych postaci. A więc zacznijmy od interfejsu. Pierwszą rzeczą, która rzuca się w oczy, to oczywiście okno aktywne naszej postaci. Okno aktywne naszej postaci wskazuje poziom naszego HP, czyli życia, energii magicznej, czyli many, czy MP, jak tu inni mówią, która jest niezbędna oczywiście do używania naszych umiejętności specjalnych, które rozwijamy wraz z rozwijaniem naszej postaci. Pasek ten, który wskazuje nam te umiejętności specjalne, czyli skille, może mieć oczywiście drugi wygląd, który zmieniamy w opcjach, zakładka inne, zmieniamy na typ A. Typ A, jak widać, zmienia swoje położenie. Jest teraz na dole. Wykorzystujemy w nim 8 klawiszy, czyli Q, W, E, R, A, S, D, C. Jednak ja wolę ten pasek, na którym ja się uczyłem grać, ten starszy, czyli A, S, D, C z użyciem spacji do zmieniania pasków. Perły mocy. Perły dopalacza mocy oczywiście otrzymujemy podczas walki, czy to na PvP, czy to na planszach z każdym uderzeniem, czy to naszym, czy w nas. Jakiś tam procent tego dopalacza nam się ładuje, który później możemy oczywiście guzikiem Ctrl aktywować i dostajemy tam bonus pewien do naszego ataku i innych tam statystyk postaci. Oczywiście ten bonus jest czasowy, a więc mimo tego, że go aktywujemy, trzeba bić, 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 by oczywiście naładować kolejne perły mocy. Co dalej? Niżej znajduje się okno czatu. Okno czatu zostało rozbudowane, a więc w poprzednim patchu, znaczy tym przed terenami łowieckimi, to było jedno okno jednolite, teraz mamy dwa. Górne okno to okno megafonowe. Okno megafonowe, w którym gracze, czyli userzy, piszą wiadomości typu sprzedam, kupię, wymieniam, a także jakieś inne spamujące wiadomości. Okno, które widzimy poniżej, to okno czatowe. Okno czatowe dzieli się na cztery grupy. Pierwsza grupa to wszystkie, czyli wszystko to, co się dzieje. Co się dzieje w gildii, co się dzieje w grupie. Jeśli ktoś do nas szepta, czy to, co się ogólnie dzieje, wszystko jest zawarte właśnie w tym dziale wszystkie. Oczywiście możemy zredukować ilość zdań widzianych w czacie, klikając na kolejne grupy.
Jest to niebieska, czyli grupa PT z ludźmi, z którymi jesteśmy aktualnie na planszy. Zielony to kolor gildii, czyli to, co się dzieje w naszej gildii. Nic innego nas oczywiście wtedy nie interesuje. Bądź szept, jeżeli ktoś z nami rozmawia poufnie, nie chce, żeby inny gracz widział, co oczywiście do nas mówi. Poniżej mamy pasek szybkiego dostępu. Pasek szybkiego dostępu, 3 sloty mamy zapewnione na start, aktywne. Do niego pakujemy potki na manę, potki na HP, karty potworów, które dropimy na planszach, a także sfery, które możemy skraftować u alchemika. Niżej mamy dwa paski. Pasek PD, czyli nasz pasek expa. Pasek oczywiście się zwiększa wraz z naszym doświadczeniem poziomu. Gdy osiągnie 100%, oczywiście awansujemy na wyższy poziom. Drugi pasek to wola, czyli stamina. Ten pasek z kolei maleje. Im więcej plansz robimy, tym ten pasek maleje aż do zera. Wtedy nie możemy wykonywać żadnych misji, plansz, nie dostajemy PD ani ED. Ten pasek możemy oczywiście regenerować i regeneruje on się sam automatycznie o 6 rano następnego dnia, bądź wymieniamy monety bohatera u Aranki, gdzie można uzyskać potki woli. Oczywiście to później pokażę. Zajmiemy się na razie dalej interfejsem. Kolejny pasek, jaki widzimy, to pasek narzędziowy. Pasek narzędziowy ten pomaga nam w grze, w poruszaniu się po całym świecie Elyos, jak i zarządzaniu naszą postacią. Zajmijmy się teraz ikonami, które tutaj się znajdują. Pierwsza ikona to Express Kobo. Express Kobo bardzo fajna rzecz. Kiedyś był płatny, teraz jest całkowicie darmowy, co jest dużym plusem, ponieważ można w krótkiej chwili przenieść się w dowolne praktycznie miejsce w grze. Kolejna ikona to podręcznik na temat życia Elyos. No właśnie, ktoś zapyta, dlaczego tworzysz ten poradnik, skoro mamy go w grze? No tak, tylko że z doświadczenia wiem, że bardzo mało osób tutaj zagląda. Nie wiem, może to jest spowodowane tym, że im się nie chce, może spowodowane jest tym, że szata graficzna spisu treści nie jest dosyć zachęcająca. Jednak szkoda, bo jest bardzo dobrze opisany ten poradnik, wszystko jest czytelnie pokazane, no ale jednak się zdarzają sytuacje, gdzie naprawdę jest pomijany ten poradnik i dlatego właśnie stworzyłem mój wideo, nie mogę powiedzieć gameplay. Dobrze, wracając do tematu, następne okno, następna ikona to oczywiście ikona postaci. Okno pasywne. Pasywne z tego względu, ponieważ nie ma bezpośredniego udziału w tym, co się dzieje, co robimy w grze. W tym oknie oczywiście widzimy nasz poziom.
Widzimy także ilość monet, jakie mamy dostępne w item shopie, ilość naszych resów, czyli wskrzeszeń, poziom przedmiotu. Poziom przedmiotu to jest nowa rzecz, o której za chwileczkę opowiem. Nasza zbroja znajduje się tutaj po prawej stronie tego słupka, po lewej zaś awatar. Po tej stronie znowu widzimy nasze akcesoria, broń i także awatar broni. Co dalej? Tytuły. Tytuły zbieramy, wykonując misje, ubijając nubków, wykonując jakąś planszę w jakimś tam terminie czasowym. Tych sposobów na zdobycie tytułów jest naprawdę dużo. Naprawdę dużo. Co dalej? Ranga PvP, czyli pojedynków. Ale to jest chyba najmniej ważne, ponieważ to widać pod naszą postacią. Co dalej? Nasze statystyki. Nasze statystyki. Teraz zostało to okno jako tako znowu rozbudowane, ponieważ wcześniej te statystyki były ogólne, teraz się dzielą i na statystyki planszy, i na statystyki PvP. Jaka jest różnica? Różnica jest taka, że jeżeli mamy EQ z planszy, to faktycznie ono jest uniwersalne, działa i na planszy, i na pojedynkach. Ale jeżeli zapragniemy mieć set gladiatora z PvP, to drugi sezon wprowadził takie zmiany, że jeżeli jest coś typowo pod PvP, to jest tylko i wyłącznie PvP. Ten set PvP oczywiście jest bezużyteczny na planszy, ponieważ nic wam nie daje. Nic wam nie daje. Jego statystyki są tak słabe na planszy, zresztą widać, gdy przełączamy okna. Na PvP jest wysoki, zaś na planszy bardzo niski. Dlatego według mnie najlepiej mieć takie ogólne PvP z planszy, co oczywiście może być tylko i wyłącznie moim tam jakimś widzimisię. Co dalej? Nasze odporności. Nasze odporności, tutaj jest wskaźnik naszych odporności. Te odporności wskazują na to, jak duży jest poziom redukcji jakichś niekorzystnych czynników, na przykład na PvP. Jeżeli ktoś ma na przykład wsadzoną w broń potrójny mistrz wody, to dobrze mieć dużo właśnie tej redukcji, ponieważ im więcej, tym mniejsze prawdopodobieństwo nałożenia na nas tego niekorzystnego efektu. Przejdźmy dalej. Dalej mamy ikonkę ekwipunku. Ikonka ekwipunku także została rozbudowana troszeczkę, ponieważ ten wskaźnik ED, czyli naszego majątku, i PA, czyli punktów zdobywanych za pojedynki, kiedyś był widoczny tutaj w tej części, teraz jest w ekwipunku.
Notatnik techniki. Notatnik techniki, wykonujemy planszę, misję na niego, bodajże jeszcze w Besmie, do którego dokładamy sobie notatki wzmacniające nasze specjalne umiejętności. <clears throat> Kolejną rzeczą są działy. Działy naszego ekwipunku, gdzie nasze rzeczy, które nam dropią, które kupujemy, które zdobywamy w jakikolwiek sposób, są segregowane i wkładane w odpowiednie działy. Dobrze, to by było mniej więcej na tyle. Co do tego oczywiście tutaj jeszcze za chwilkę wrócimy. Kolejna ikona to zwierzak. Klikając na tę ikonę wybieramy swojego zwierzaka. Oczywiście na początku gra nam daje takiego słodkiego grubaska nazywającego się Burasem, którego możemy oczywiście wyszkolić na dobrego, dobrego pomocnika. Ja oczywiście mam tutaj swoje tam kupione w item shopie. Przywołam właśnie mojego pulpecika. <laughs> Co dalej? Następna ikona, ikona umiejętności. Ikona umiejętności, czyli nasze drzewko, które pozwala rozwijać nasze umiejętności specjalne. Aby rozwijać te drzewo umiejętności, dostajemy punkty PU. Punkty PU dostajemy 2 za każdy level, który wbijemy, czyli po 10. poziomie będziemy mieli tych punktów 20. Punkty oczywiście wydajemy, możemy je również cofnąć, kupując odpowiedni medal w item shopie. Kolejne okno, okno misji. Okno misji zostało także troszeczkę zmienione, ponieważ kiedyś było jednolite, teraz można podzielić wszystkie misje na eventowe, epickie czy te standardowe. Co do misji. Misje oczywiście wyświetlają nam się także po prawej stronie ekranu. Prawym klawiszem myszy możemy je rozwijać, a lewym oczywiście czytać, czego dotyczą i oczywiście co dostaniemy w nagrodę za wykonanie danej misji. Kolejną ikoną jest gildia. Ta ikona według mnie jest po prostu dublem kolejnej ikony, ikony społeczności. Klikając na jedną bądź drugą, oczywiście mamy podgląd w te same okno społeczności, gdzie mamy zakładki wszystkie, czyli wpis graczy aktualnie będących w tej samej instancji, w tym samym położeniu co i my. Przyjaciele to oczywiście osoby, z którymi się zaprzyjaźniliśmy w grze i których byśmy chcieli mieć bliżej. No i oczywiście gildia, czyli spis aktywnych aktualnie graczy w gildii. Kolejną ikoną są ustawienia, opcje.
Tej ikony chyba nie będę opisywał, bo każdy wie, o co chodzi, jednak opiszę taką fajną sprawę, czyli pinpad. Pinpad jest to zabezpieczenie naszego konta przed kradzieżami. Warto sobie założyć ten pinpad, ponieważ jest to zawsze dodatkowe zabezpieczenie, ponieważ hasło ktoś tam może usłyszeć, dowiedzieć się, złamać, a takie dodatkowe zabezpieczenie to zawsze dużo, dużo robi. Kolejna ikona to oczywiście Item Shop. Item Shop, w którym dokonujemy zakupów dodatkowych rzeczy, które mają pomóc w odróżnieniu się od innych graczy bądź w rozwoju naszej postaci. Aha, dalej. Wraz z terenami łowieckimi wszedł nowy system dobierania i wyboru plansz. System ten możemy zobaczyć, klikając na rozpocznij planszę. Aktualnie znajdujemy się w Elder. No i tak, moi drodzy, jak wejść na planszę? Wchodzimy na planszę, zaznaczając to, co nas interesuje, czyli jeżeli mamy misję w Strażnicy, klikamy sobie misję. Mamy do wyboru trzy poziomy trudności: normalny, trudny i ekspert. Jednak nową rzeczą, która doszła, jest poziom przedmiotu. Poziom przedmiotu, który jest potrzebny, by spełnić wymagania, by samemu wejść na tą planszę. Jeżeli nie spełniamy tych wymagań, warto zrobić sobie grupę z kimś, kto spełnia, i wtedy można wejść spokojnie na tą planszę. Fajne jest także to, że teraz jest pokazywany drop. Kiedyś tego nie było, wielu graczy się głowiło, gdzie co dropi, teraz wszystko jest pokazane jak na dłoni. Weźmy sobie właśnie laboratorium Robo, podziemne laboratorium. Widzimy, że mamy turbiny, wezbity i części EQ. W dziale piekło znowu mamy akcesorium i broń. Także bardzo fajna rzecz. Jak zaczynamy? Jeżeli chcemy zacząć samemu, klikamy rozpocznij z obecnymi uczestnikami. Wtedy automatycznie rozpocznie się plansza i